The fortress is taken.
Baszta zdobyta.
It is over.
To koniec.
You said this fortress would never fall while your men defend it.
Mówiłeś, że nie upadnie, póki ma obrońców.
They still defend it. They have died defending it.
Wciąż giną w jej obronie. Wejdą tu.
Is there no other way for the women and children to get out of the cave?
Jest inne wyjście z jaskiń?
Is there no other way?
Nie ma.
There is one passage.
Jest przejście.
It leads into the mountain.
Prowadzi w góry.
But they will not get far.
Ale Uruk-hai są wszędzie.
The Uruk-hai are too many.
Send word for the women and children to make for the mountain pass and barricade the entrance.
Niech idą w góry.
So much death.
Zabarykaduj wejście. Tyle śmierci.
What can men do against such reckless hate?
Co zdziała człowiek przeciw takiej nienawiści?
Ride out with me.
Jedź ze mną.